Siemanko, witam, tu Kamilion O G. Uh, zapraszam Was na odcinek, w którym pokażę Wam fajną miejscóweczkę, gdzie można wybrać się na spacer, gdzie można wybrać się z dziećmi, z rodzinką, z pieskami. Coraz cieplejsze dni się zaczynają, wiosna już idzie pełną parą, więc nie przedłużam dalej, zapraszam do oglądania. Lecimy z tym. Okej, zobaczcie, wszędzie dookoła mnóstwo mamy tutaj jakichś powalonych drzew, fajnych miejscówek, jakichś przeszkód. Jeżeli byśmy chcieli się tutaj na przykład wybrać z psiakami, podejrzewam, że po prostu będą mieli raj. E, świetne miejscóweczki, miejscóweczka, przepraszam. E, dzieci też tu mogą się wybiegać, wyszaleć, wydrzeć, wszystko co chcą. E, przejdźmy się, zobaczmy, jak to wygląda wszystko. Na dole w opisie macie link, który będzie odnosił się do adresu właśnie tego miejsca. Jest to Rotterdam. E, no i tak, przejdźmy się, zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Lecimy z tym. Zobaczcie, tutaj <clears throat> mamy kolejny dowód na to, że wiosna już pełną parą jest. Wyostrzmy to. Tak jest, kwiatuszki zakwitają. Jest ich tutaj więcej. Zobaczcie, jest ich tutaj mnóstwo. Okej, lecimy dalej. Taka ciekawostka, zauważyłem, że tutaj w Holandii ogólnie w parkach i w wielu właśnie miejscach, gdzie jest więcej drzew, te drzewa nie są zbyt mocne i wiele z nich po prostu z korzeniami się zaczyna wywracać. Zobaczcie, to jest całkowicie pochyłe. No i widziałem już takich drzew wiele. <clears throat> Okej, pokazywałem wam już jedno drzewo. E, teraz kolejne drzewo właśnie w tym samym parku. Chodźcie za mną. Chodźcie. Zobaczcie, tutaj jest huba, czyli grzyby rosną, ale nie radzę nikomu zbierać w Holandii grzybów, ponieważ jest to karalne. Zobaczcie, tutaj za mną kolejne drzewo powalone. Tak, po prostu wyłamało się. Jest tych drzew tutaj wiele, wiele już jest powalonych. Zobaczcie, to tak samo. To tak samo po prostu nie wytrzymało, spróchniało.
Tutaj nie ma zbyt wiele ziemi. No ale tu nie o to chodzi w tym parku. Zobaczmy, co możemy dalej tutaj zwiedzić, co możemy dalej zobaczyć. Chodźcie. Zobaczcie, tutaj z kolei mamy mnóstwo trawnika, gdzie w lato na pewno przychodzi wiele osób. Słonko grzeje, można sobie rozłożyć kocyk, fajnie spędzić czas, coś w stylu pikniku. Tutaj zaraz mamy drzewa, kolejne zalesienie, tu mamy kolejne zalesienie. Natomiast jeśli pójdziemy w drugą stronę, możecie zobaczyć, <clears throat> że jest tam woda. Zaraz sprawdzimy, jak to wygląda. Jest i typowy staroświecki holenderski wiatrak. Zaraz się tam przejdziemy i zobaczymy, czy jest jakaś plaża, czy może można się kąpać w tamtych miejscach w lato. Jak tak, to będzie super. Jestem tutaj też pierwszy raz. Sprawdzam, co to jest. Także zobaczymy. Let's go. Zobaczcie, właśnie już jesteśmy tutaj. Za mną są te wiatraki holenderskie, o których przed chwilą wspominałem. Tutaj jest jakiś kawałek wody, mały stawik, ale tutaj jest większy akwen zaraz za mną. Widziałem łódki, które pływają, więc podejdźmy tam bliżej, zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczcie, jesteśmy już na miejscu, mnóstwo ludzi za mną, także <clears throat> coraz będzie ich więcej, ponieważ pogoda się polepsza. Trochę słońce świeci mi w oczy i zobaczcie, co jest z drugiej strony. Mamy niesamowitą wodę. Ok, moi mili, <clears throat> a teraz zapraszam Was na parę informacji na temat tego miejsca, więc lecimy z tym.
Dyrektor robót publicznych G J de Jong zaprojektował na początku dwudziestego wieku plan lasu lub parku miejskiego wzdłuż Noorderplas, jak wówczas nazywano Kralingse Plas. Oryginalna nazwa parku to Kralingerhout. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku plan został przyjęty przez Radę Miejską. Poldery zostaną podniesione za pomocą mułu i urobku, który pozostanie po kopaniu Waalhaven. Ponieważ budowa portu jest opóźniona ze względu na pierwszą wojnę światową, zanim plany ruszyły z ziemi. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku architekt Marinus Jan Grandpré Molier, przepraszam, jeśli przekręciłem jego nazwisko, wykonał nowy projekt. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku ziemia została w końcu dostatecznie podniesiona i rozpoczęto sadzenie dębów specjalnie uprawianych w Noord-Brabant. Młodzież szkolna z Rotterdamu jest wysyłana w specjalne dni sadzenia drzew. W latach trzydziestych dwudziestego wieku bezrobotni byli również angażowani do budowy i sadzenia w ramach tworzenia miejsc pracy. Duża część tych drzew jest spalana w piecu podczas głodowej zimy. Wiele szczątków z centrum zbombardowanego miasta jest zrzucanych na południowym rogu Plas. Tworzy to grupę małych wysepek, które są połączone szeregiem kładek dla pieszych.
Kralingse Bos zostaje ostatecznie oficjalnie otwarty w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Las stał się szeroko znany latem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku dzięki Holland Pop Festival, europejskiej odpowiedzi na Woodstock. Występują tam międzynarodowe zespoły takie jak Pink Floyd, The Byrds, Santana i Focus. W sumie ponad sto tysięcy odwiedzających. W dwa tysiące piętnastym roku w lesie odbył się festiwal tańca Bootstock. Pierwsze lata tego festiwalu odbywały się w Zuiderpark. W dwa tysiące piętnastym roku przeniósł się do Kralingse Bos, aby przyciągnąć więcej odwiedzających.
Ok, także tak jak widzicie, jest mnóstwo miejsca. E, można tutaj sobie fajnie spędzić czas, ale w formie relaksu, za dużo tu się nie dzieje. Na pewno w lato, jak będzie cieplej, jest tutaj więcej osób. Jak zakwitną wszystkie drzewa i wszystkie krzaczki, będzie tutaj jeszcze piękniej. Dlatego za niedługo będziecie mogli odwiedzić to miejsce. E, mam nadzieję, że Wam się podobała historia na temat tego, e, właśnie tutaj miejsca, tego parku. Także na dzisiaj to tyle, moi drodzy. Bardzo się cieszę, że byliście znowu ze mną. Zapraszam Was na kolejny odcinek już w środę. Do zobaczyska. Elo!